Cześć! Znajdujemy się w Królestwie Mamy i Dziecka, mieszczącym się na naszym osiedlu, dokładnie w Witosach 7 nad Żabką. Co tutaj się znajduje? Fotozuza prowadzi studio fotograficzne, w którym możecie wykonać przepiękne sesje ciążowe, noworodkowe, rodzinne, świąteczne lub urodzinowe. A ja, Koala, zajmuję się indywidualnym doborem nosideł, wypożyczalnią nosideł oraz słuchawek wygłuszających lub jeszcze odzieży takiej okołociążowej, pelerynek na przykład przeciwdeszczowych dla dzieci będących w chuście, tudzież nosidle. Ponadto prowadzę indywidualne warsztaty masażu Shantala oraz indywidualne warsztaty chustonoszenia. Tak więc zapraszam Was serdecznie do naszego studia.